Siemka. <laughs> Jak widać, w tym roku się zdecydowałam na coś, czego zwykle nie robię, czy też nie robiłam, bo może zacznę. Mianowicie chcę nagrać rodzaj takiego, powiedzmy, vlogmasa, ale to będzie taki vlogmas typu tygodniowego, bo ja nie mam siły, żeby nagrywać tak codziennie i codziennie składać i uważam, że to jest ogólnie no bardzo, bardzo dużo pracy i podziwiam wszystkich, którzy to robią. Natomiast no, ja nie mam zdecydowanie na to ani czasu, ani siły i nie chcę się deklarować na coś takiego, no bo wiem, że po prostu potem tej obietnicy nie dotrzymam i jaki sens. Dlatego stwierdziłam, że właśnie zrobię sobie taki vlogmas tygodniowy. I zaczęłam w poniedziałek, czyli 2 grudnia, <laughs> więc tak z leciutkim poślizgiem. Ale wczoraj się nic aż tak świątecznego nie działo, więc myślę, że w porządku. No i jak Wy to oglądacie, to już jakby pierwszy tydzień vlogmasa minął. I tych vlogów będą po prostu 3, czyli w każdy wtorek do Wigilii. W Wigilii będzie ostatni. No i co? No i <laughs> w sumie to tyle. Dzisiaj akurat mam dzień pracy zdalnej, w związku z tym mam jak najbardziej warunki, żeby chociaż trochę ponagrywać. Bo po pierwsze, no, dużo mniej czasu tracę na dojazd, bo po prostu nie dojeżdżam. A po drugie, no, nie, jestem sama w domu, sama w mieszkaniu, więc to są takie warunki idealne wręcz. I co jeszcze chciałam powiedzieć? No, że w sumie to właśnie się zabieram do pracy, bo ostatnio sobie wypracowałam taką moją rutynę na dni pracy zdalnej, gdzie od rana jakby ogarniam siebie, bo i jakby właśnie robię sobie makijaż, ubieram się i jakby ogarniam się, bo jednak praca piżamowa jest fajna tylko <laughs> za pierwszym razem. Naprawdę, każdy kolejny dzień pracy zdalnej trzeba się ubrać i ogarnąć. Szczególnie, że tak jak mówiłam, no tracę mniej czasu na dojazd, to równie dobrze mogę się ogarnąć. Wstawiam zmywarkę, ogarniam takie właśnie podstawowe miejsca w domu i wtedy już tak na spokojnie sobie siadam do pracy. Więc teraz właśnie będę startowała z pracą. No, chodząc po domu sobie piłam kawę, słucham sobie pani swojego czasu. I co? I właśnie do 15 mniej więcej będę tutaj działała pracowo, a po 15 no to już będę miała czas właśnie dla siebie, więc na pewno dzisiaj w planie mam do zrobienia francuski. Muszę też zabrać się za materiał do rankingu planerów na przyszły rok. Tak, bo to już jest z kolei tradycja i ten film na pewno się pojawi, więc muszę jakby, no już mam materiał pozbierany, tylko muszę je ładnie opracować i tak dalej, więc pewnie w tym tygodniu, w ten weekend może będę to nagrywała. I co?
No i w sumie to tyle. Jak mi wpadnie coś ciekawego do głowy, no to się jeszcze odezwę i podzielę. Przyszłam sobie zrobić herbatę. Chyba czajnik nawet słychać w tle. <laughs> I korzystając tak tytułem przerwy. I korzystając z tego, że jeszcze jest całkiem ładne światło z tej strony budynku, stwierdziłam, że pokażę Wam moją stację kalendarzową. Także to są... O, może jeszcze zrobimy atmosferę. A co? O, właśnie. No te światełka tak średnio widać, ale nieważne. W każdym razie tu sobie ustawiłam w salonie kalendarze. I jak widać zdecydowałam się na dwa. Zdecydowałam się na Lumene. Głównie dlatego, ja już chyba gdzieś o tym mówiłam w jakimś październikowym vlogu czy w czymś, że strasznie mnie ta marka ciekawi i chciałam sobie po prostu popróbować te kosmetyki w jakichś takich niewielkich pojemnościach. O, tutaj widać, że dzisiaj była dwójka odpalana. On jest w ogóle bardzo ładny i to nawet Michał powiedział, że jemu też się podoba ten kalendarz, bo jest po prostu bardzo taki estetyczny i bardzo się wpisuje w ogóle w klimat salonu. A tu jest kalendarz Maybelline, który dostałam właśnie od Michała. Także też są otwierane codziennie na Instagramie, więc jeżeli kogoś interesuje, co jest w tych kalendarzach, to zapraszam. Chociaż akurat w tym kalendarzu, no to on był już otwierany tyle razy w ogóle w tym roku na YouTube, chociaż wydaje mi się, że Lumene też. Ale ja w ogóle nie oglądałam tych filmów, bo chciałam mieć niespodziankę. I generalnie jestem z tego bardzo zadowolona. No więc zrobiłam sobie popołudniową cappuccinę w mojej filiżance, aczkolwiek jest trochę mała na tą objętość. Będę musiała coś zakombinować. No i tutaj działam z listą zadań na święta. Już rozplanowuję mniej więcej tygodniami, co trzeba będzie zrobić, żeby o niczym nie zapomnieć, żeby zrobić to w odpowiednim czasie. Skoro już vloguję, to przy okazji chciałam pokazać ostatnio moje ulubione śniadanie. <laughs> No nie jest to tania impreza, chociaż tutaj mimo wszystko łatwiej sobie pozwolić na to niż w Polsce. No dlatego między innymi tylko sobie pozwalam. Tu na dole jest jogurt, jogurt roślinny, konkretnie sojowy, który mi ostatnio bardzo zasmakował. Mimo że nie jestem fanką soi, to jakoś ten jogurt jest okej. Nie jem go dość często w sumie. Mango, maliny, borówki. I to, co mi się podoba najbardziej, to to, że to jest absolutnie przepyszne i <laughs> po prostu uwielbiam właśnie ten zestaw dokładnie. Jest naprawdę bardzo słodkie, mimo że tu nie ma dodanego żadnego cukru, to jest tylko cukier z owoców. I to, co jest najfajniejsze, że ta, no generalnie spora miska Cała ta micha ma 350 kalorii. I to jest w ogóle <laughs> najpiękniejsza część tej historii. Strasznie mi się podoba, jak wyglądają te czerwone paznokcie w tych szarych, futrzanych kapciach. W ogóle dawno jakoś nie robiłam pedi i nie wiem czemu, bo ja strasznie lubię mieć pomalowane pazury. I z góry przepraszam osoby, które stopy obrzydzają. Tym razem w tle słychać pralkę, bo czemu nie? Ale przyszłam wymienić kalendarz adwentowy. <laughs> Jak widać, tu woreczki już są puste, a tu mam już te nowe na kolejny tydzień. Na razie kalendarz spotkał się w miarę z entuzjazmem. Myślę, że przynajmniej częściowo trafiłam. Więc zobaczymy. Ale generalnie ja sama osobiście jestem swoim <laughs> pomysłem zachwycona. Zrobione! No, więc na kolejny tydzień jest <laughs> już zestaw woreczków. No, ciekawa jestem, czy się będzie delikwent cieszył. Przy okazji, jak już przyszłam na przerwę, to stwierdziłam, że Wam pokażę coś, czym ostatnio się zajadamy. Jako taką alternatywę do, no powiedzmy, mniej zdrowych słodyczy. No bo to dalej są słodycze, tak? Tylko tutaj składy tych batonów są całkiem, całkiem fajne, bo to są głównie daktyle i owoce, ewentualnie coś takiego. Natomiast po prostu próbujemy wszystkich możliwych smaków. Te są całkiem fajne, mi one całkiem smakują. One są takie delikatnie kwaskowe. Te są chyba moimi ulubionymi, czyli peanut butter, ale widzę, że ktoś mi się tutaj dobrał do nich. No cóż, tak to bywa. Ale te są zdecydowanie moje ulubione, są takie najbardziej ciekawe. Te mnie zaskoczyły. Tutaj myślałam, że będą okropne, a są naprawdę smaczne. No i tu widzę, że nie było amatorów. Bardzo dobrze, ja sobie... O, myślę, że też jeszcze Wam pokażę, bo jeszcze są orzechy pekan. Te mi chyba najmniej smakują, ale widzę, że tutaj był już lokator. Więc te myślę zostawię sobie. Tych jeszcze nie otwieram i właśnie myślę, że tym razem pojawi się lemon cake. Naprawdę dobry jest ten baton. No. I fajne jest to, że one mają tak w granicach tam 150 kalorii, powiedzmy. Ten ma chyba najmniej, ma 130. Więc też taki spoko.
Stwierdziłam, że jak już otwieram ten kalendarz, co możecie sobie zaobserwować na Instagramie, to fajnie by było powiedzieć o takich trochę pierwszych wrażeniach. Lumene to jest norweska, Lumene w zasadzie chyba to się czyta. To jest norweska marka, marka, która mnie od dawna ciekawiła, ale tak trochę nie wiedziałam, co zamówić, więc stwierdziłam, że kalendarz to będzie fajny taki <laughs> pomysł na to, żeby przetestować różne rzeczy. No i co ja wyciągnęłam w tym tygodniu? Więc pierwsza chyba była maska. O, i to była maska z witaminą C. Bardzo fajna, naprawdę bardzo przyjemnie się nią operowało. Zresztą podobnie jak z tą maską, ona już była jakoś później. Natomiast po tej nie zauważyłam jakichś niesamowitych efektów, a ta rzeczywiście miałam wrażenie, że tak daje taki rodzaj takiego rozświetlenia. Obie mają jedną zasadniczą wadę, czyli strasznie ciężko je zmyć. Jednak ciężko po prostu spłukać, bo to jest taka żelowa konsystencja, ale sama konsystencja jest bardzo fajna, bardzo przyjemnie się to nakłada. No więc to były maski. Oprócz <laughs> tego był ten balsamik. I tak spojrzałam na to jak na rodzaj takiego, powiedzmy, wypełniacza w tym kalendarzu, ale w sumie on jest całkiem w porządku. To jest jakaś taka limitowana seria z muminkami. Mi się w ogóle wydaje, że taka dość stara seria, bo tak już ciężko to znaleźć w internecie i mi się coś wydaje, że w zeszłym roku to też było w kalendarzu. Także taki gadżet. Oprócz tego były dwa produkty takie związane z makijażem. Płyn do zmywania makijażu wodoodpornego, który bym chciała pokazać. O, płyn do makijażu oczu, znaczy do zmywania makijażu oczu wodoodpornego. I to mi się bardzo przyda w podróży. Także to jest bardzo fajna pojemność. Ile tutaj jest? Coś nie widzę. No. A, tu z przodu jest 50 ml. Właśnie, to jest taka bardzo mała, sympatyczna pojemność. To jest też w przezroczystej butelce, więc nawet wydaje mi się, że może do samolotu dałoby się to zabrać. W każdym razie to jest taki dwufazowy płyn i on po potrząśnięciu wygląda bardzo uroczo. <laughs> Ma takie jakby mieniące się drobinki tego olejku w wodzie, także całkiem, całkiem fajny gadżet. I raz próbowałam zmywać, ale nie wodoodporny makijaż i było okej, po prostu.
Coś, co mnie bardzo zaciekawiło i z czego się bardzo w kalendarzu ucieszyłam, to jest Invisible Illumination Drops Serum Beauty. <laughs> Wszystko naraz. W każdym razie to jest po prostu rodzaj takiego kosmetyku do makijażu. Niestety dla mnie za ciemnego. Niewiele za ciemnego, ale jednak trochę. Natomiast to ma bardzo ciekawą formułę, bo to ma być jednocześnie takie odżywcze i pielęgnacyjne. To jest takie dość oleiste w składzie, ale na skórze fajnie się rozchodzi i nawet to, że ten kolor jest trochę za ciemny, to on się jednak trochę dopasowuje do skóry. Natomiast to niestety, co mi przeszkadza, że on ma dość słabe krycie, więc to nie jest chyba produkt, który będzie dla mnie taki dobry. Fajne jest to, że ma tą pipetkę i że nie trzeba tutaj w niczym grzebać i tak dalej. I generalnie jakby formuła jest fajna i jest taki obiecujący, natomiast nie mój kolor. I zastanawiam się, być może skuszę się, bo jest jeszcze kolor light i wtedy no on wiadomo, że lepiej powinien pasować do mojej skóry. Ja mam skórę bardzo jasną na twarzy, <laughs> w związku z tym no niewiele kosmetyków do niej pasuje. Ale jako fajna próbka do przetestowania jak najbardziej. Plus ogólnie te próbki są bardzo duże, znaczy bardzo duże, no duże. To nie są takie tam saszetki czy coś, więc tu już można rzeczywiście trochę popróbować. Oprócz tego był krem na dzień. Na dzień i na noc chyba, z tego co pamiętam. On jakby ma podwójne zastosowanie. Gdzie tu jest? O, tu jest. <laughs> On ma, z tego co pamiętam, właśnie podwójne zastosowanie i jego jeszcze nie otworzyłam. Więc nie do końca mogę się na jego temat wypowiedzieć, ale na pewno będę z niego korzystała i nie otworzyłam go dlatego, że otworzyłam to. To chyba było już w drugim dniu, czy coś takiego. I to jest serum do użytku przed kremem nawilżającym. Jest fantastyczny. Naprawdę z tego jestem zadowolona i właśnie dla takich rzeczy warto było kupić ten kalendarz. Ono przede wszystkim ma taką dość treściwą formułę, więc jest dla mnie idealne na noc. Taki lekko <laughs> różowy kolor, ale ma przede wszystkim przepiękny zapach, nie zapycha, co dla mnie jest zawsze bardzo ważne. I ja autentycznie widzę poprawę stanu mojej skóry po tym. Jest bardziej nawilżona, jest taka uspokojona, także o, to zdecydowanie jest coś, z czego będę korzystała. I myślę, że to jest bardzo silny kandydat razem z tą maseczką pomarańczową. To są dwaj bardzo silni kandydaci do tego, żeby się zaopatrzyć w pełnowymiarowy produkt. Ale że tutaj jest aż, z tego co pamiętam, 30, nie, 15 ml, no to on mi na trochę starczy. Dlatego myślę, że Jak już wykończę to opakowanie, to wtedy podejmę ostateczną decyzję. No i ogólnie powiem Wam, że akurat z Lumene jestem całkiem, całkiem zadowolona. Tu już się nie będę tak rozgadywać, ale zacznę od tego, że ten kalendarz zdecydowanie pozytywnie mnie zaskoczył, bo <laughs> nie spodziewałam się, że będzie fajny. Natomiast no, ma też swoje <laughs> różne oblicza. Więc tak, no to chyba widać, że jakby no, temperówka i kosmetyczka to są takie powiedzmy gadżety, ale okej, nie? W sumie ta kosmetyczka nie jest najgorsza, bo jest dość długa i może jakieś rzeczy typu kredki, maskary to rzeczywiście się w nią da zapakować. Zobaczymy. Zobaczę, czy ją będę wykorzystywać. No temperówkę już miałam. Okej, ja rozumiem, bo temperówka była zaraz po kredce. No i jak już jestem przy kredce, kredka jest bardzo fajna, jest bardzo mięciutka i ładnie się rozciera, także myślę, że będę korzystać wbrew pozorom. Z primera jeszcze nie korzystałam, bo ja generalnie raczej z primerów nie korzystam, ale fajne jest to, że jest to mała pojemność, więc kto wie, może zabiorę i na przykład wykorzystam przed Sylwestrem. Baby Lips <laughs> to jest taki mój sentyment trochę z dzieciństwa, więc myślę, że będę korzystała, szczególnie, że bardzo ładnie pachnie wiśniowo. No i w sumie dwa najfajniejsze produkty to bronzer. Bronzer jest fajny, bo ma delikatne drobinki, ale tych drobinek aż tak na twarzy nie widać. Natomiast jeszcze muszę sobie go potestować, bo on jest dość w takim ciepłym odcieniu. Ja nie do końca wiem, czy ten odcień mi pasuje, ale zobaczymy. Może, może. No i to, co mnie najbardziej urzekło, to jest brokatowy lakier. To jest w zasadzie lakier w takim odcieniu, którego ja nawet trochę szukałam przez pewien czas w zeszłym roku, czyli właśnie taki trochę rose gold, taki mieniący się. Także no już zresztą <laughs> używam, bo ten lakier to chyba był taki najfajniejszy gadżet, ale właśnie lakier, kredka i bronzer to są takie bardzo fajne łupy z tego tygodnia.
Niedziela wieczorem, więc nadszedł czas pożegnań. Kok podomka jest, <laughs> ja się świecę od kremów. No i będę zmykała. Myślę, że nie była to produkcja najwyższych lotów, ale mam wrażenie, że udało mi się przemycić takiej trochę świątecznej atmosfery. Myślę, że w przyszłym tygodniu będzie trochę ciekawiej, bo już mam trochę ciekawsze, takie typowo świąteczne plany. No, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną te kilkanaście minut. Dajcie znać, co wy świątecznego robiliście w tym tygodniu. No i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych vlogmasów, bo jeszcze będą. A póki co dzięki za uwagę i do zobaczenia.